W tej chwili mamy już połączenie z naszym kolejnym gościem, to jest pan europoseł Patryk Jaki z Suwerennej Polski. Witam bardzo serdecznie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie pośle, jak to jest, że Czechy, rząd czeski skorzystał już z mechanizmu ochrony ludności? Unia Europejska, Komisja Europejska skierowała tam sprzęt i wszelkie jakieś potrzebne siły, rozumiem, że przede wszystkim wsparcie techniczne, a Polska jeszcze tego no, nie zdobyła, bo zdaje się, że tylko Czechy były na tyle skuteczne, żeby tę pomoc uzyskać. Wiemy z kolei, chociażby na naszej antenie, mówił o tym szef BBN-u, pan minister Jacek Siewiera, że potrzeba użycia już w tej chwili ciężkiego sprzętu, który po prostu odgruzuje to miasto, różne miasta, które zostały zniszczone przez powódź, jest ogromna, więc potrzeby są, no ale okazuje się, że nie udało się jeszcze nic dla Polski z Unii Europejskiej uzyskać, jak pan to ocenia, będąc europosłem.
Wystarczy zobaczyć, czym europosłowie od Tuska zajmowali się w ostatnim czasie. Otóż oni zajmowali się ściganiem PiS-u. To jest dla nich ważniejsze niż pomaganie ludziom. A zresztą ja dalej nie usłyszałem, a może pani redaktor usłyszała, może ja coś pominąłem, przekonywującej informacji dotyczącej tego, dlaczego rząd Tuska przeznaczył miliard na pomoc powodzianom, a na przykład z rezerwy celowej, na którą akurat, która jest akurat idealna do takich działań jak przeciwpowodziowe, 3,5 miliarda przeznaczył na Neo TVP i na opowieści pana Szczurka. No, ja dalej żadnej przekonującej informacji w tej sprawie nie usłyszałem, to po pierwsze. Po drugie, pani redaktor pyta, dlaczego Czesi są skuteczniejsi. Ja tutaj mógłbym być znów złośliwy i zapytać i powiedzieć, że no, pewnie dlatego, że oni czekają, aż to dziennikarze Republiki wybudują za nich zbiorniki retencyjne i przywiozą i kupią wozy strażackie. No bo przecież druga osoba w państwie mówiła, że to przecież dziennikarze powinni robić i jemu nie powinniście państwo zadawać tego typu pytań. Więc mówiąc zupełnie poważnie w tej chwili, Czesi mają poważny rząd, a Polska ma niepoważny rząd. I to z tego wynika. I gdyby prześledzić historię, szczegółowo historię tego, co wydarzyło się w Polsce w czasie powodzi i chwilę przed powodzią, to analiza tych zdarzeń dostarcza kolejnej porcji informacji. Ja byłem dzisiaj w Parlamencie Europejskim i dokładnie słuchałem wystąpienia komisarza do spraw zarządzania kryzysowego, który powiedział, że 10 września wszystkie państwa naszego regionu otrzymały dokładnie takie same dane. I na podstawie tych samych danych 10 września Czesi podjęli stanowcze działania i informowali swoich obywateli, że fala powodziowa może być podobna albo wyższa niż ta z 97 roku. Węgrzy zrobili to samo, Austriacy zrobili to samo, a na podstawie tych samych informacji premier Tusk 3 dni później twierdził, że to nie jest alarmujące. A ja chcę przypomnieć, że podczas takich wydarzeń jak nadzwyczajnych, jak powódź, każda godzina ma znaczenie. To znaczy każde kilka metrów ułożonych z worków może zdecydować o tym, czy na przykład jakiś dom zostanie uratowany, czy jakieś życie zostaje uratowane. A tutaj mamy premiera, który przeszczela nie o kilka godzin, uspokajając wszystkich, ale o kilka dni. Więc jeszcze raz podkreślę, to jest kolejny dowód, który pokazuje, że Czesi mają poważny rząd, a my mamy Donalda Tuska.
Panie pośle, mamy też nieprawdopodobny chaos informacyjny. No naprawdę nie trudno było przewidzieć, że jeżeli odcięty będzie prąd, zalane będą całe miejscowości, to przestanie działać sieć komórkowa i wtedy należy służby wyposażyć w łączność satelitarną. No pan premier słynne Starlinki odkrył w niedzielę i powiedział, że rząd zaopatrzy służby. Mówiąc szczerze, nawet nie wiemy, czy rzeczywiście wszystkie te jednostki kluczowe w tej chwili dla ratowania i przywracania do normalności tej części Polski, która została zalana, czy one mają tę łączność satelitarną, czy nie. No ale mieliśmy szybko ogłaszane natychmiastowe ewakuacje i po pół godziny odwoływane, bo się okazało, że się komuś coś pomyliło, rzeczywiście coś płynie, ale nie tu, tylko ileś kilometrów dalej i to jest niegroźne. Mieliśmy przecież o tym, mówił burmistrz Paczkowa na naszej antenie, że on informacje od Wód Polskich o tym, że pękły wały i jest duże zagrożenie i będzie miasto zalane, otrzymał kilka godzin po tym zdarzeniu. No, do tej pory myślę, że nie wiem, czy jakiegoś Sherlocka Holmesa trzeba będzie wynająć do tego, żeby wyjaśnił, co się wydarzyło na zbiorniku Tauronu, czy tam ktoś spuszczał tą wodę nielegalnie, czy nie spuszczał. Wiemy, że jakieś maile gdzieś były wysyłane, nikt ich nie czytał. No, jak pan ocenia ten poziom jednak reagowania na sytuację, która jest autentycznym zagrożeniem zdrowia i życia i już przynajmniej 7 osób poniosło śmierć w wyniku właśnie braku informacji, bo przecież ci ludzie bardzo często byli znajdowani w samochodach, to znaczy, że oni zostali zaskoczeni falą powodziową. Nie zdawali sobie sprawy, co się dzieje w ich najbliższym, co się za chwilę wydarzy wokół nich.
No więc dlatego bardzo ważne jest to, aby w każdej tego typu sytuacji ustalić fakty. Więc przed chwilą podałem informację taką, że w ich priorytetach, jeżeli chodzi o wydatkowanie środków publicznych, występy pana Szczurka w Neo TVP są wyżej niż pomoc powodzianom, więc pieniędzy brakuje i to jest część odpowiedzi na pytanie pani redaktor. Po drugie, brakuje właściwej analizy i umiejętności podejmowania decyzji i dlatego, tak jak wspominałem, u nas czekano bardzo długo z informacją, które dużo łatwiej podejmowało się w Czechach czy na Węgrzech. No i wreszcie jest trzeci element, odpowiadając na pytanie pani redaktor, a właściwie kto miałby to robić? Bo problem polega na tym, że no przecież to nie jest żadna tajemnica, że ludzie Platformy na najważniejsze stanowiska powołali na przykład pani, która zajmowała się niedawno kwiatkami, została szefową firmy państwowej, która buduje rakiety. Człowiek, który był w centrum, który był w zarządzie Centrum Stomatologicznego, zajmuje się teraz w Orlenie biometanem. To właściwie kto miałby to robić? No i teraz mamy właśnie efekty. A oni się jeszcze pochwalili, że takich ludzi wrzucają na te stanowiska. Zerwali jakąkolwiek ciągłość instytucji, wyrzucają wszystkich do sprzątaczek i nie ma żadnej ciągłości instytucji, nie ma ciągłości wiedzy. Więc to się wszystko tak kończy. I no przecież państwo też to pokazywaliście. No burmistrz Nysy, która przecież no ledwo co się obroniła, 3 godziny, znaczy tak, najpierw mówił, że nie ma żadnego zagrożenia, 3 godziny później kazał ewakuować domy, no bo on też nie miał przepływu informacji od rządu. Takich sytuacji nie mieliśmy w Czechach. Jeszcze raz chcę podkreślić to, więc skoro tam można, a dokładnie ta sama woda w tym samym czasie, te same analizy, a całkowicie inne wnioski, inny sposób zarządzania. Więc to jest bardzo duży materiał dla Polaków do podejmowania decyzji. Ponadto, oprócz tego, że kto personalnie powinien podejmować te decyzje, no pytanie jest takie, jakim sprzętem? Dlatego, że tak się akurat złożyło, że Tusk i Bodnar wstrzymali największy program zakupu sprzętów dla ochotniczych straży pożarnych z Funduszu Sprawiedliwości. Oni dokładnie wydali zero przez rok czasu, w czasie których my wydawaliśmy dziesiątki milionów na zakup nowego sprzętu i dzisiaj tego sprzętu brakuje.
No, ale przepraszam, pan minister Bodnar twierdzi, że państwo wydawali te pieniądze w ramach zorganizowanej grupy przestępczej. Nawet była próba zamknięcia w areszcie posła chronionego immunitetem międzynarodowym. No przecież to jest głośna sprawa. Ksiądz Michał Olszewski w areszcie od marca jako niebezpieczny więzień. Dwie urzędniczki z Funduszu Sprawiedliwości no, też od marca w aresztach, więc no, pan się, panie pośle, dziwi, że nie wydają tych pieniędzy. No mają kontrpropozycję. Ogłosiła pani minister Hennig-Kloska, że będzie można, ochotnicze straże pożarne będą się mogli zapożyczać, że po prostu strażacy ochotnicy będą mogli brać kredyty na wozy strażackie, jeżeli potrzebują.
No, ja bardzo dziękuję pani Hennig-Klosce i całej tej ekipie. To jeszcze tylko tego brakuje, żeby jak wam kazali kupować, budować zbiorniki retencyjne, to znaczy dziennikarzom kazali budować zbiorniki retencyjne, to żeby teraz...
Nie no, my byliśmy, przepraszam, panie pośle, rozliczani z tego, że właśnie nie wybudowaliśmy tych zbiorników.
Aha, czyli pani nie wybudowała zbiornika retencyjnego, to przez panią zaraz może Wrocław zalać. No a teraz jeszcze tylko brakuje tego, żeby oni kazali strażakom kupować...
Dokładnie chyba pan redaktor Machnowski nie wybudował, bo to chyba z tego, co pamiętam, on był winny, no przynajmniej części tej powodzi.
No ale to pani redaktor miała szczęście, że akurat nie była w zasięgu marszałka Hołowni, bo zapewne by panią zapytał, ile pani zbiorników retencyjnych w życiu wybudowała. Więc teraz jeszcze tylko brakuje tego, żeby strażakom kazali kupować wozy strażackie za swoje pieniądze.
No przepraszam, kazali.
Więc no my niestety...
Kazali.
Więc tak, to prawda, ale teraz jeszcze brakuje, żeby kazali i potem jeszcze, żeby spłacali pożyczki. Więc to jest tak, że no po prostu my mamy niepoważny rząd i co więcej, no jest jeszcze jedno porównanie w stosunku do rządu węgierskiego czy czeskiego, który lepiej sobie radzi z powodzią. Mianowicie, no tak, wariaci klimatyczni, którzy mówią o tym, że nie wolno regulować rzek, no są wszędzie. Tylko różnica polega pomiędzy na przykład Czechami, Austriakami a Polakami polega na tym, że tylko Tusk powierzył im najważniejsze funkcje w państwie. I za bezpośrednie zarządzanie rzekami odpowiada wariatka klimatyczna, która ogromną część swojego życia publicznego spędziła na zwalczaniu, regulowaniu rzek. Ja co więcej znalazłem przed tym programem, nie wiem, czy pani redaktor o tym wie, ale umowa koalicyjna, którą podpisał Hołownia z Platformą i z Lewicą, która jest krótka, bo zawiera dosłownie kilka kartek, jako jeden z priorytetów tego rządu w punkcie 9 napisali, że, ja to nawet dokładnie pani redaktor przeczytam, żeby nie było, że proszę bardzo, sobie przygotowałem, że w punkcie 9 oni się zobowiązali, jeden z najważniejszych ich punktów, do tego, że będą dążyć do renaturalizacji rzek.
Bardzo proszę.
Czyli jeżeli my mamy na czele ludzi, którzy się zobowiązali do tego, żeby walczyć z renaturalizacją, znaczy, czy dążyć do renaturalizacji rzek, to znaczy nie budować tam żadnej infrastruktury. I właśnie dzisiaj tego wszyscy widzimy konsekwencje. Więc no oni wręcz w programie mieli to, że nie będą budowali tej infrastruktury, bo życie robaczków i żabek jest ważniejsze niż, jak państwo widzicie, życie zwykłych Polaków. Więc ja uważam, że to jest ogromny, ogromny materiał do analizy dla ludzi, którym się wydawało, że ludzie Tuska to są profesjonaliści.
A tak nie jest. My mówiliśmy, że tak nie jest i przychodzą kolejne dowody, więc jeszcze raz chcę tylko podkreślić, że jeżeli za kluczowe elementy zarządzania w państwie infrastrukturą wodną powierza się wariatom ekologicznym, a drugą osobą w państwie robi się człowieka, który do tej pory był znany no bynajmniej z show telewizyjnych, no to dzisiaj ludzie płacą za to życiem.
Panie pośle, to na koniec pytanie, bo przybywa do Polski szefowa Komisji Europejskiej. Pan premier Donald Tusk mówił, że zwróci się o specjalną pomoc do Komisji Europejskiej. Mówił nawet, że, tu cytat, wyszarpie tyle, ile się da dla Polski. Co zresztą, jeżeli ma takie nastawienie, no to należy to pochwalić, bo rzeczywiście chodzi o to, żeby jak najwięcej pieniędzy w tej chwili do Polski przypłynęło. Ale czego pan się spodziewa? Co tak naprawdę realnie jest na stole? O czym my mówimy? No bo widzimy ten no bardzo, można powiedzieć czasami nawet dość śmieszny, ale jednak agresywny PR. Pan premier dzisiaj wchodził żeby inspekcję przeprowadzić w jednym z zniszczonych budynków, ale tam już cała ekipa telewizyjna w środku na niego czekała. No ale czego pan się spodziewa? Czego możemy się spodziewać? No pan jest europosłem, pewno jakieś też informacje na ten temat po Parlamencie Europejskim krążą.
Jeżeli my w Polsce mamy rozmawiać poważnie, to jeżeli ktoś naprawdę myśli, że pani Ursula von der Leyen przejmuje się losem Oławy czy Paczkowa, to informuję, że moim zdaniem tak nie jest. A moim zdaniem ona tu przyjeżdża dlatego, żeby ratować swojego pupilka, który zablokował najważniejsze inwestycje, które przeszkadzały Niemcom. I tu jest jedno ważne i. To jest ten 9. punkt umowy koalicyjnej. Mianowicie jeden z największych projektów, który tak bardzo Niemcy nie chcieli w Polsce, to była właśnie rozbudowa Odry. Właśnie po to, że oni bardzo, oni bardzo dobrze wiedzą, że Odra, która znajduje się po ich stronie, przewozi produkty i jest jedną z najbardziej marżowych gałęzi ich gospodarki. I oni tego nie chcieli w Polsce. I pierwsze, co myśmy próbowali zrobić, to dokładnie to samo, co oni, żeby Polacy zarabiali, żeby się bogacili. A ledwo Tusk doszedł do władzy, z tą Zielińską i z tymi innymi zielonymi wariatami wstrzymali, ze względu na naturę oczywiście, wstrzymali inwestycje na Odrze, więc pani Ursula von der Leyen tak naprawdę przejmuje się tym i przejmuje się tym, czy Tusk nie straci przypadkiem poparcia, no bo skompromitował się w czasie powodzi, bo nawet oni mu wysłali 10 września, panie, idzie powódź, a on 3 dni później, ja nie wiem, czy tam ktoś nie potrafił tego czytać, czy to ta pani, która została szefową czy tej fabryki rakiet, a zajmowała się wcześniej kwiatami, to przynosiła, czytała to i nie przekazała, nie zrozumiała czegoś tam od pana Tuska, czy to był taki poziom zrozumienia jak pan Sutryk, co widzieliśmy ostatnio na antenie, no ale no niestety ludzie Platformy Obywatelskiej, jak wszyscy widzimy, kompromitują się na każdym kroku i to jest przykre, że państwo 4 razy większe, silniejsze od Czech jest zarządzane w sposób kabaretowy. No. Przykro, że w takiej sytuacji ludzie muszą w związku z tym cierpieć.
To jeszcze szybkie jedno pytanie na koniec, zupełnie polityczne, no ale przecież też o tym się rozmawia, bo ta kampania wyborcza prezydencka, no ona jest tuż, tuż. Ja wiem, że teraz ją powódź i to wszystko, ta tragedia, która się w Polsce dzieje, wstrzymała, ale za pewno kilka tygodni już będziemy o tym bardzo poważnie rozmawiać. Suwerenna Polska razem z Prawem i Sprawiedliwością w tej chwili pracuje nad wyłonieniem kandydata Zjednoczonej Prawicy. Czy tak to wygląda?
Trwają rozmowy, ale tutaj oczywiście najważniejszą decyzję będzie podejmował lider obozu, pan prezes Jarosław Kaczyński. My też mamy jakąś swoją opinię na ten temat, ale pani redaktor się nie pogniewa, że nie będziemy się na razie nią dzielili.
A sprawa zjednoczenia suwerennej Polski z Prawem i Sprawiedliwością to jest temat, który cały czas jest tematem otwartym, czy też tematem, który zmierza ku jakiemuś rozstrzygnięciu?
No to jest temat trudny
A dlaczego jest trudny?
i tutaj też pani redaktor pozwoli, no w ostatnich dniach nie toczyły się rozmowy ze względów oczywistych, więc one na razie musimy poczekać. Natomiast oczywiście my jako środowisko jesteśmy bardzo zainteresowani tym, aby pokonać Tuska, aby przygotować nową ofensywę z nowym sezonem politycznym. Miejmy nadzieję już w lepszych okolicznościach, jak ta powódź się skończy i Tusk zostanie z tego rozliczony i przejść w tym momencie do ofensywy politycznej. Jesteśmy tym zainteresowani, ale o szczegółach rozmawiamy i nie mogę teraz o nich mówić.
Bardzo serdecznie dziękuję. Pan europoseł Patryk Jaki z Suwerennej Polski był gościem Republiki. Serdecznie raz jeszcze dziękujemy i pozdrawiamy. No a ja, szanowni państwo, witam.
Ja dziękuję.